Droga Mleczna jako strach. Mhm.
Tak, także jakby to jest kod strachu, jakby niepewności, niewiadomej, coś takiego. I teraz tak, my jak się patrzymy w gwiazdy, patrzę się teraz z punktu widzenia ziemskiego, um, to te, my nie wiemy, co tam jest.
Mhm.
Nam jest przedstawiany kosmos jako przestrzeń, która jest niekończąca się, um, gdzie nie możemy przedrzeć, wiesz, oddychać i, i jak coś się wydarzy, a to umieramy.
Tak. Mhm.
Tak jakby ta ziemia to była nasze, nasze bezpieczeństwo. A to jest punkt widzenia ziemski.
Mhm. Tak.
A energetyczny, jak ja jestem poza Matrixem,
Mhm.
to to jest jakby droga mleczna była sztucznym wytworem. Jakby to był zapis strachu, paniki, niewiadomej.
Okej. Mhm. Dobra.
I światło bije, bije. Światło i gwiazdy w nocy biją, my je widzimy i wali w nas strach.
Mhm. Czyli droga mleczna to też pewnego rodzaju, nie wiem, symulacja, coś sztucznie stworzonego, nazwijmy to w ten sposób.
Tak, tak, mhm, tak,
Mhm. I, i znajduje się poza tym stricte matrixem ziemskim.
tak.
Mhm. To jako że droga mleczna też jest symulacją, spróbujmy pójść jeszcze dalej. Wyjdź poza ten wszechświat, poza tę drogę mleczną, poza tę symulację, nazwijmy to w ten sposób, dla, dla spróbowania. Hmm? Jak to teraz widzisz z tej perspektywy spoza? Albo odbierasz?
Um, mała kula ziemska, dookoła programy, dookoła, wiesz, tam sztuczne zjawiska jakieś, które, nie wiem, mogą być to, to które tworzą te programy.
Hmm? Mhm.
No i teraz ja jestem na samej górze, gdzie jest taka neutralność, spokój, czystość, nic nie czuję, żadnego obciążenia, nic we mnie nie wchodzi, nic ze mnie nie wychodzi.
Okej. Mhm. Mhm. Dobra. Em, jakbyś miała porównać odczucia i też przepływ informacji, em, pomiędzy samym wyjściem z Matrixa, czyli byciem tylko nad ziemią, a byciem poza tą symulacją, czujesz różnicę?
Ogromną. Tutaj jest jasno.
Mhm.
Ja nic nie widzę, to jest tylko jasność, jakbym była w chmurze.
Aha.
I tak jakby, wiesz co, jakby się coś miało dziać, albo kolejne jakieś warstwy będą, to będą jeszcze dalej, nie?
Mhm.
Ale w tej warstwie przejściowej, w której jestem, bo tak to odczuwam, jestem neutralna, jestem taka, tak jakby tutaj się w tej przestrzeni nie działo nic.
Tak. Mhm. Mhm. W porządku. A jeśli chodzi o przepływ samych informacji?
To jest teraz przejściowa strefa.
Mhm.
Tu nie ma informacji takich.
Nie, tu nie ma informacji.
Tu nie ma informacji.
Informacje są niżej.
Dobra, aha. Informacje są niżej, a jakby wyjść jeszcze wyżej, czyli poza tę przejściową strefę, tak z ciekawości, co tam jest? Czy to jest jakiś kolejny, kolejny poziom symulacji?
Tam to już w ogóle są, tam to już jest w ogóle jakaś inna rzeczywistość dla mnie.
Mhm.
Statki latają, śmigają, a tam jest życie, funkcjonuje życie, inne planety.
Mhm. Dobra. I czy czujesz, że to też jest kolejna warstwa tej symulacji, tego sztucznego grajdołka, czy...
Nie, tam tu mam wrażenie, że to jest właśnie ten świat rzeczywisty, to co powinno, ta energia rzeczywista.
Okej. Mhm.
A my jesteśmy, wiesz, gdzieś tam na dole, jakby się ktoś nami bawił.
Tak. Mhm. W tym sztucznie wykreo-, w tej sztucznie wykreowanej przestrzeni.
Zamknął. Mhm.
Mhm.
Tak. To nie ten poziom, my nie, to jest całkowicie są inne poziomy energetyczne.
Mhm. W porządku.
Tutaj się nikt nie zajmuje takimi bzdurami, jak my się zajmujemy na Ziemi.
Mhm.
Tutaj jest, prze-, jest przepływ informacji, ale to są informacje takiego wyższego poziomu.
Dobra.
Wyższa inteligencja.
Mhm. Mhm. W porządku. I jak się tam czujesz?
Tu jest najczystsza wiedza, najczystsza miłość, dobroć, spokój,
Mhm. Mhm.
pewność siebie. Bardzo wysokie wibracje.
Super.
Bardzo fajne, podobają się.
Mhm.
A, i patrzę się na to, na ten dół. I ja czuję taki spokój wewnętrzny.